Małe dziecko porzucone pod drzwiami jak najbardziej bezużyteczny przedmiot. Dołączono karteczkę, gdzie znalazły się wstrząsające słowa. Odnalezione dziecko z przerażenia zanosiło się od płaczu. Okazało się, że uprzednio maleństwo przeżyło istny horror, który trudno sobie wyobrazić. Służby wkroczyły do akcji i zajęły się niepokojącą sytuacją malca oraz jego brata. Ustalono, że do podobnych sytuacji dochodziło kilkukrotnie. Otworzyli drzwi, a za nimi znaleźli porzucone dziecko. Dołączono liścik z trzema słowami. Wszystko miało miejsce przy ulicy Wyszyńskiego w Poznaniu, gdzie w jednym z mieszkań bloku doszło do karczemnej awantury między partnerami. Zaniepokojona sąsiadka postanowiła wezwać policję, a gdy funkcjonariusze przybyli na miejsce, wyznała im druzgoczącą prawdę. Przyznała, że dnia poprzedniego znalazła pod swoimi drzwiami 14-miesięczne dziecko, przy którym leżała karteczka z napisem „Zaopiekuj się mną”. To właśnie do jego matki nazajutrz wezwała służby. Okazało się, że kobieta podrzuciła własne maleństwo, bo szła szukać pracy, a na domiar złego, do podobnych sytuacji dochodziło już kilkukrotnie. Dalsza część tekstu pod galerią. Policjanci, którzy udali się na miejsce, rozmawiali ze zgłaszającą. Powiedziała, że dzień wcześniej matka 14-miesięcznego dziecka porzuciła je pod jej drzwiami z kartką informującą o tym, żeby się nim opiekowała, bo idzie szukać pracy, powiedział młodszy aspirant Sebastian Wiśniewski, rzecznik konińskiej policji. Dzisiaj grzeje, 1. W Australii w końcu spadł deszcz. Niestety eksperci przed nim ostrzegają, może być jeszcze gorzej. 2. Służby ostrzegają. W Polsce anomalia, jakiej nie było od lat. Zostało tylko kilka godzin. Mundurowym udało się dowiedzieć, że nieodpowiedzialna matka ma jeszcze 11-letniego syna, którego także zaniedbuje.
Dzieci trafiły do rodziny zastępczej, a kobieta została zatrzymana. Jej sprawą zajęła się już prokuratura. Poznanianka nie uniknie odpowiedzialności za swoje zachowanie, a winę ma ponieść za narażenie dziecka na utratę życia albo odniesienie ciężkiego uszczerbku na zdrowiu. Najlepsze newsy dnia, źródło, tvp info. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio.pl na Google News.